Dzień dobry i cześć, witam na kanale Wyprawy Baby. Z tej strony Kasia. W dzisiejszym odcinku zabieram Was na bardzo fajne wydarzenie, tutaj właśnie na Zamku w Świnach, a mianowicie na Dol Guldur, czyli Władcy Pierścienia. I za moment, za chwilę zobaczycie, jak zamek zmienił się właśnie w wioskę hobbitów i jak orki będą straszyły w naszych lochach i piwnicach i wiele, wiele wydarzeń, które właśnie będą miały powiązanie z Tolkienem. Do kolejnego wejścia. Więc w kolejnym wejściu Wam pokazuję, co tutaj się u nas na zamku dzisiaj wyprawia. Świny zamieniają się w wioskę hobbitów i nie tylko. I zobaczcie, jak to wszystko tutaj mega, mega wygląda. Piękne stoły, zacnie zastawione. Zobaczcie sobie hamaki i oczywiście widok, który się rozciąga w tle. Robi też ogromne wrażenie. Tak to wygląda. Pewnie zejdziemy i do lochu, do piwnic. I patrzcie, jak pięknie właśnie maluje nam się ta wioska hobbitów. I tutaj zobaczcie, jak idzie jego lord. Nie wiem nawet, jak go tutaj nazwać, ale jest naprawdę barwnie, kolorowo. I tutaj sobie można nawet nabyć jakąś księgę. Zobaczcie, jak pięknie opracowane noże z końcówką właśnie takiego tutaj rogu, roga. No, tutaj mamy róg do picia. Tam mamy kowala, do którego właśnie teraz podejdziemy. Chodź, Oleńku, podejdziemy z tej strony. I tu zobaczcie, mamy samych artystów. <laughs> A tu zapewne są planszówki.
Mamy to.
I zobaczcie sobie, ile tutaj słodyczy dla tych najmłodszych i przypuszczam dla tych najstarszych też.
A my tamtego idziemy. O tamtego idziemy, malutkiego.
Tak, tamten pojedzie z nami do domku. No.
To jabłko je.
No. Zobaczcie, jeden z najprzystojniejszych tutaj odtwórców Władcy Pierścienia. Zobaczcie. <laughs> Mega.
Ja to tylko topór. Jakbyś miał topór, to byś mi się...
I tutaj zobaczcie sobie, mamy siedzibę Gandalfa. A co za tym idzie? Poczta. I tutaj różne stemple, pieczątki właśnie jegomościa. I cała właśnie choreografia tutaj <laughs> jest właśnie.
Mega, mega sztosik. Ale zobaczcie, Gandalf je współczesne te wafelki, więc... <laughs> Tosia sobie zrobiła elfi makijaż, tak? Pięknie. No. <laughs> Więc pewnie będzie odcinek łączony, bo dzisiaj, tak jak wspomniałam, nie mam za bardzo czasu, a tym bardziej mam jeszcze maluchów cały czas koło siebie, Mariusz zaganiany, więc pewnie jutro będę dogrywała ten odcinek. To będzie odcinek właśnie z 2 dni, już idziemy, więc no do kolejnego wejścia. Oczywiście strefa zwierząt, koniecznie. No chodź tutaj. Ten Drusiek wraca z nami jutro do domu. No. I tutaj mamy kolejne zwierzątka, zobaczcie sobie. Owieczki, kuski, a tam trwa najlepsza biesiada, zobaczcie. Tutaj zobaczcie, mamy piękne elfy i piękną elfią muzykę. No i Gandalf stoi tutaj z kuflem, ale nie wiem, czy na piwo, czy na monety. Chodź tutaj się zobaczymy, chodźcie. No i tutaj zobaczcie, kobiety plotą, no oczywiście. Tak. Tak, co mamy do roboty, jak nie pleść? No właśnie. <laughs> Pięknie, pięknie. I tutaj mamy też coś fajnego. Co tutaj mamy?
Co tutaj mamy?
No.
Skrzyneczkę drewnianą.
Zobaczcie, mamy skrzyneczkę drewnianą.
Proszę. Na połączenia typu jaskółczy ogon.
Fajna. Aha. A faktycznie wygląda jak jaskółczy ogon.
Tak.
Zobaczcie, super. Fajne, fajne. Jakie kapelutki, zobaczcie, fajne jakie są. No mega. Jakie są kamienie, zobaczcie, wędrowniczki. <laughs> Oczywiście to tylko tak właśnie do zdoby, ale na pewno nie są wędrowne. No, piękne stoiska, normalnie niesamowite. Zobaczcie, jaki nieziemski klimat tutaj się nam... O, zobaczcie, mega.
Więc trwa sobota. Ja bardzo mało nagrywałam, zobaczcie.
Pokonałeś Nazgula.
No, tak wygląda Nazgul, prawdziwy Nazgul. Więc pewnie nagram jutro więcej, z tego względu, że dzisiaj kompletnie na to nie miałam czasu. Więcej było różnych obowiązków, plus dzieciaki obok cały czas. A tutaj zobaczcie, trwa nauka tańca. Wspaniała nauka tańca. <laughs> Można latać. A? No zobaczcie, po prostu sztosik.
Ale to jutro. Pokonałeś Nazgula.
Co robicie? Tańczymy. Znowu. Albo dla niektórych dopiero. Słuchaj, ta więc tutaj sobota już powoli się kończy. Bardzo mało nagrywałam. Jak mówiłam, o właśnie, dlatego ama, cały czas ama, dlatego bardzo mało nagrywałam. Ale to muszę nagrać, bo będzie odcinek z 2 dni. Tutaj mamy Dzikosława i za moment, za chwilę pokażę wam, jak wygląda. Mój chłop się gdzieś szurał.
Ale powiem wam ciepło, fajnie.
Taki fajny gościu. Nie nagrywaj mnie, bo jestem na L4.
Będziesz na YouTubach. O, no i to właśnie jest o dzisiaj. Ama, ama. Nie ponagrywasz. No i tutaj ceremonia się już zaczęła i za chwilę, za moment będziemy kosztowali Dzikosława z pobliskiego lasu.
Co, pan sam marchew je?
Królik! Patrzcie, jaki królikowaty.
Jak cię gonię? Powiedz, jak ja powiem tacie, tak powiedz, jak ja powiem tacie, jak tata weźmie miecza i tu przyjdzie,
Witam drugiego dnia, witamy w niedzielę. Tutaj trwa właśnie rozmowa na temat tego, bo Tosia się boli, Nazguli się boli, bo oni tak robią dziwne mowimenty, <laughs> chciałam powiedzieć dziwne ruchy, więc witam drugiego dnia.
albo jak dzika weźmie.
Mam nadzieję, że dzisiaj więcej nagram, że będzie się działo, że będzie kolorowo. No, więc zaczynamy drugi dzień. <laughs> No więc lecimy sobie do środka dzisiaj. Zobaczymy, co się dzieje. Jak się ma nasz króliczek. Nie ma jeszcze ich. Idziemy, chodźcie. To nie są oni, to są dobre te. Tak, to są, jak oni się nazywają? Elfy. No i zobaczcie, majestatyczny zamek. Tak jak wspomniałam, dzień drugi. O, i już się zaczyna na łapki. Weszliśmy sobie na dziedziniec. Piękna dzisiaj pogoda, daj łapkę z tej strony, nie bój się. Jest piękna pogoda, zobaczcie sobie sami. Tutaj zawsze chmury robią niesamowitą otoczkę we wszystkim. Idziemy zobaczyć, jak mają się króliczki.
Tamte ojciec sobie.
No, jak mają się króliczki i inne stworzonka na zamku.
I jak nasz króliczek. Jak nasz króliczek się ma.
No więc zwierzaki nakarmione. Chociaż raz mama tylko nagra, pokaże króliczka i już idziemy zobaczyć do taty. Jeszcze raz pokażemy, którego króliczka bierzemy, tak?
Ja
No zobacz, jaki tu pięknie. Ja bym mogła sobie mieszkać w takiej wiosce.
o ten malutki, o ten.
Którego bierzemy?
O ten.
Tego malutkiego, tak? Śliczny jest. Piękny, piękny, piękny. Trzeba będzie sianko mu ładnie wyłożyć. Chodźcie, idziemy. No jeszcze teraz chwila na kawę.
Widziałam.
Ludzie zaczynają przyjeżdżać, schodzić się. A my czekamy na babcię, nie?
Widziałam on. Tacie, pająk. Pająk duży.
Atrakcja dnia. Pająk duży. <laughs> Patrzcie, tutaj mamy taki kącik, gdzie możemy sobie zasmakować grochóweczki, bigosiku, napić się z kufla piwka, soczku albo takiego butelkowego, kraftowego. A my co, lecimy dalej, nie? Chodź ta. Więc jesteśmy tutaj w sali kominkowej, ogólnie w zamku. Już Oluś cię biorę. Tutaj mamy beczki, które są oczywiście teraz do ozdoby. O, co? Zepsuła się? Trzeba naprawić. No i tutaj mam chwilę, bo Mariusz wziął Olusia. Tosia karmi zwierzątka. I troszeczkę sobie tutaj ponagrywam. Oczywiście odwracam kamerę, pokazuję Wam piękne widoki. Piękny zamek Świny. I zobaczcie tutaj te namioty, jaką robią piękną otoczkę. No i idziemy dalej. Uważamy na te liny, żeby nie wyciąć tutaj orła. Pięknie. Zobaczcie, jak to wszystko niesamowicie wygląda. O.
No i to wszystko, zobaczcie. Cudnie, po prostu sztosik. Po prostu sztosik. Dzień dobry.
Dookoła mnie. Ja muszę taki filmik zachęcający na imprezę do nas. To jest rządu, to bo rząd.
I tutaj znajdujemy się na sali rycerskiej. Ślicznie. I te widoki tutaj wszędzie są po prostu genialne. Mega. Zobaczcie, jaka miłość, jaki pupilek.
Dobra, dobra, ja go położę.
No i zobaczcie sobie, jak śpiewają tam hobbici. To jakiś jeszcze niepolski język. <laughs> A my wciąż u królików. Zobaczcie, sesja trwa. Zobaczcie, piękne elfy, piękne wróżki. Zobaczcie tutaj, jaki przystojniak się ukrył. Zejdę, bo jeszcze tutaj w ogóle nie byłam. Cały czas z dzieciakami, a one się...
Idź do Mordoru! Idź do Mordoru!
Tam. O Jezus. Idziemy do Mordoru! Chodź do Mordoru. Co tu się czai? Można się ustraszyć. O! Tu zaraz coś pewnie wyskoczy i nas ustraszy. Tu nie ma nic. Tu jest ręka. Uciekamy, uciekamy. Ale mega zrobiony, co? Jest klimacik. Tu ktoś śpi, czy tylko lalka? <laughs> Czyli nie tylko lalka. I tu sobie coś wisi. Zobaczcie. O. Pewnie się przestraszę i tak się pewnie przestraszę, bo znając życie to się i tak przestraszę. Wiem, że ze mnie
Nie ma czego.
O właśnie, wiedziałam, że się przestraszę. <laughs> No, także fajnie.
Myślę, że możemy wyjść już z tego Mordoru. O nie. Chodź. Chodź. No chodź.
Jestem taki samotny.
Kysz. Kysz.
Nie chcę być więcej sam. Zostań ze mną. A twoja czaszka jest taka.
O, nie umiesz.
Nie, na kanale iść.
Więc tutaj mamy takie zawody, rzucamy pod koło. Brawo! No i tutaj już zawody właśnie rzucania podkową dobiegły końca i za moment, za chwilę pewnie będzie jakieś kolejne zawody.
Znają życie, już ty jesteś taką specjalistą, że ci wyjdzie na...
A tu dalej plotą. Wczoraj plotły i dzisiaj plotą.
Plotą głupoty cały czas, non stop koło.
No jakie to głupoty, no. No nie gadaj. Piękne.
Ale oprócz tego, to ona pięknie plecie.
<laughs> No to dwa, ja widzę. Właśnie robiłam live'a na moim kanale, akurat na TikToku. Zapraszam właśnie Was też również na TikToka, ale tutaj to ja tu to miejsce bardzo lubię. <laughs> No właśnie, biesiada trwa w najlepsze. Wszystko się toczy tutaj swoim życiem. Tosia się tutaj wzięła za malunki, a mnie już w tych budkach trochę nóżki pobolewają. Z tego względu, że czuć każdy kamyczek, każdy patyczek, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie. Jeszcze się nie żegnam, jeszcze będzie kilka wejść oczywiście. Myślałam, że będzie ich więcej, że będę miała jednak więcej czasu, ale no, jak to bywa właśnie na takich eventach, zawsze się coś dzieje i jest mniej czasu, żeby kręcić. <laughs> Ale odwracam wam i pokazuję, jakim pięknym jest właśnie zamek w Świnach. <laughs> Ja już właśnie tutaj podeszłam pod auto. Będę się przebierała właśnie z tych wszystkich kostiumów Reko, ciuchów Reko. Jeszcze pewnie jakieś wejścia będą. Aczkolwiek impreza już pomału dobiega końca. Mamy blisko godziny 17. Właśnie rekonstruktorzy są do godziny 17, ale my tu jeszcze chwilę będziemy. Więc widzimy się w kolejnym wejściu. Zobaczcie sobie sami, piękne słońce w tle. Wioska hobbitów zaczyna składać swoje menele. Wszyscy dzisiaj opuszczają to cudowne miejsce.
Oczywiście my nie. My tu będziemy wracać, my tu jesteśmy cały czas. Zobaczcie, siaty zaczynają się zapełniać. Wioska hobbitów jeszcze jest, jesteśmy my. Jeszcze troszeczkę się tutaj pokręcimy. No więc to by było na tyle, jeśli chodzi o odcinek Dol Guldur. Ostatnie karmienie, króliki, które jadą z nami, zapakowane, więc było fantastycznie. Mam nadzieję, że Dol Guldur wróci w kolejnym roku do nas na zamek, że będzie się działo. No to co? No to nara, nie? A i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, o zostawieniu łapki w górę i widzimy się w kolejnych wyprawach Baby. Dziękujemy! Dziękujemy! Hej!